Film powstał przy współpracy z firmą Komputronik. Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube. Jak widzicie, w rękach trzymam najnowszego iPada Pro o przekątnej ekranu 9,7 cala i chciałbym w dzisiejszym filmie go dla Was rozpakować. Ale zanim przejdę do rozcinania tych wszystkich folii, które otaczają karton od iPada, chciałbym Was gorąco zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco z nowymi filmami, także z tymi dotyczącymi iPada Pro. Nie przedłużając, zabieramy się do rozcinania. Musimy trochę tutaj rozciąć tą folię, aby ona łatwo zeszła. Ok, myślę, że tyle starczy. Jak widzicie, jest to wersja 32 GB. Kolor tego iPada jest Rose Gold. Powiem Wam szczerze, chcę zobaczyć, jak wygląda ten kolor właśnie w przypadku iPada. Widziałem go w przypadku iPhone'a 6s, średnio mi się podobał i to jest łagodnie mówiąc średnio mi się podobał. Widziałem ten kolor też w przypadku iPhone'a SE i ten kolor już tam znacznie lepiej się prezentował i teraz właśnie chcę przetestować, zobaczyć, jak prezentuje się ten kolor w iPadzie Pro. Jak widzicie, oczywiście ten kolor jest w połączeniu z wersją białą, więc tył dopiero nam pokaże, że jest to wersja Rose Gold. Do niej zaraz przejdziemy. Tutaj mamy kabel Lightning do ładowania, do synchronizacji wszystkich danych z naszym urządzeniem. Tutaj znajduje się z kolei ładowarka, a tutaj oczywiście mamy kartonik z dokumentacją. Nie spotkamy tutaj igły do wyciągania karty SIM, bo to jest oczywiście wersja z samym Wi-Fi. No i co dalej mamy w tym zawartość tej dokumentacji? Standardowo oczywiście na ostatniej pozycji muszą być naklejki, które oczywiście znajdują się w tym opakowaniu. iPad jest oczywiście otoczony dodatkową folią, więc ją też musimy zdjąć. I teraz jak widzę, przypomniało mi się oczywiście, że nowy iPad ma wystający obiektyw. Po raz pierwszy, z tego co pamiętam, w iPadzie jest wystający obiektyw. Powiem Wam szczerze, że mi to w iPhone'ie zupełnie nie przeszkadza, nie mam z tym żadnego problemu, natomiast chętnie sprawdzę, jak przy znacznie większej powierzchni działa właśnie jakby ten wystający obiektyw, to znaczy czy to nie przeszkadza. Jak widzicie, tutaj tak właśnie iPad się nam prezentuje. Kolor, powiem Wam szczerze, że no szału nie ma. Niestety ten iPhone SE najlepiej prezentuje się w tym kolorze, jeśli chodzi o ten kolor w zasadzie. Tutaj jest troszeczkę gorzej, mam wrażenie, bo jest podobnie jak w iPhone'ie 6s. Jak widzicie, tutaj minimalnie wystaje ten obiektyw. Możemy też sprawdzić, jak stabilnie będzie leżał na jakiejś powierzchni. Jak widzicie, nie ma żadnego problemu, w ogóle nie odczujemy tego tak naprawdę. Ok, trochę już popalcowałem go, natomiast myślę, że możemy go odpalić.
No i nie ma problemu, zaraz pewnie przejdziemy do konfiguracji tego urządzenia i wtedy do Was wrócę. Podczas konfiguracji tego urządzenia natknąłem się na taką funkcję, prezentację tej funkcji, o której Apple wspominało na konferencji, prezentując właśnie tego iPada. Z racji tego, że zastosowano w tym ekranie od iPada taką nową technologię o nazwie True Tone, która ma powodować, że iPad, a raczej jego ekran, będzie się automatycznie dostosowywał do światła panującego właśnie w obrębie użytkowania tego iPada. Nie wiem, czy to zobaczycie dokładnie na kamerze, postaram się, aby tak to wyglądało. Natomiast ewidentnie jest różnica pomiędzy użytkowaniem właśnie z tą technologią True Tone i bez. Jak widzicie, spokojnie można potem w ustawieniach to zmienić, jeśli komuś by to nie pasowało, natomiast ja to oczywiście przeklikam. No i nasz iPad nas powitał, jak widzicie. Zaczynamy. iPad jest oczywiście wczytany całkowicie jako nowy iPad. Nic tu jeszcze od siebie nie wgrywałem. Za jakiś czas będę musiał, aby przetestować po prostu i sprawdzić, co to urządzenie może, bo na papierze wygląda to bardzo fajnie, natomiast jak już mnie pewnie znacie, nie lubię tych informacji na papierze. Chcę przetestować po prostu, jak w użytku codziennym tak naprawdę wygląda zachowanie tego iPada, jak on się prezentuje, jak działa, bo powinna tu drzemać w nim moc, jeśli tak można powiedzieć. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego sprzętu, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem, ja sobie chętnie przeglądam te komentarze i potem w recenzji czy jakimś finalnym filmie związanym właśnie z tym iPadem będę chciał poruszyć te kwestie, o które mnie prosiliście. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to śmiało możecie mnie też znaleźć na Twitterze oraz Facebooku. Ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!
Film powstał przy współpracy z firmą Komputronik.